Dzień dobry wieczór, witajcie w HUMIgraj. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić grę, z którą spędziłem ostatnie 4 tygodnie, czyli War with Goblins. War with Goblins jest to gra autorstwa Jacka Zawadzkiego. Jacek Zawadzki do tej pory nie robił gier planszowych, ale bardziej, powiedzmy sobie, zajmował się grami elektronicznymi. Możecie grę właśnie War with Goblins możecie spotkać, jeżeli się nie mylę, na komórkach. No i teraz postanowił ten pomysł, tą ideę tej gry strategicznej przenieść na planszę. Chciałbym bardzo podziękować za podesłanie mi tego oto prototypu tutaj, żebym mógł sobie w niego pograć. No jak zwykle, jak to bywa, staram się grać z różnymi ludźmi, żeby mieć po prostu różne spojrzenie na tą samą grę, ponieważ niekoniecznie coś, co mnie się podoba, musi się podobać innym. No, mamy tutaj graczy, którzy nie grali w gry strategiczne, mamy graczy, którzy grali i lubią gry strategiczne, mamy graczy euro, którzy też w tą grę grali. Także no, powiedzmy sobie, starałem się z różnymi osobami. Nie wszystkich mi się udało zaprosić, niektórzy nie chcieli, nie mieli czasu lub różnie to bywało, no ale powiedzmy sobie, jakiś przegląd sytuacji mamy. Tutaj w tej grze mamy oczywiście historię, fabułę, która mówi o Wielkiej Patrii, która na skutek śmierci imperatora popadła w taki trochę zamęt. Książęta z księstw, z których pochodzą te największe rody, oczywiście walczą w tym momencie ze sobą o to, żeby objąć tron i przywrócić oczywiście na swój sposób pokój w tym imperium, w tym potężnym państwie. Mamy tutaj 4 stronnictwa, dlatego gra jest przeznaczona dla od 2 do 4 graczy, ponieważ możemy wybrać 2 stronnictwa, 3 lub 4 oczywiście. No i mamy tutaj Królestwo Złotego Orła, Królestwo Szarego Wilka, Księstwo Żółtego Węża i Unię Czerwonego Słońca. No i tutaj w tej grze jest tak troszeczkę bardzo, można powiedzieć, gra jest poprawna politycznie ze względu na to, że mamy różne rasy, które są, można powiedzieć, równorzędne w tej grze, czyli rywalizując między sobą gracze teoretycznie mogą mieć na przykład ludzkiego przywódcę, ale w swoich armiach mieć oddziały goblińskie, najemników krasnoludzkich, czy też na przykład ujarzmione różnego rodzaju stwory, potężne pająki, hydry, smoki, orły, wielkie nietoperze, które mogą też należeć do naszej armii. W tej grze każdy gracz ma symetryczne armie, czyli przynajmniej w tej podstawowej wersji, bo później powiem Wam jeszcze o innych możliwościach, ale w podstawowej wersji każdy ma te armie symetryczne, czyli tak naprawdę to, co chcemy zakupić, możemy zakupić i to jest częścią naszej armii. W pewnym sensie jest to dobre, ponieważ nie zmusza autora gry do tworzenia jakiegoś superbalansu pomiędzy armiami przeciwnymi, które ten superbalans zazwyczaj wiąże się z tym, że musimy mieć fajnie, jak są zróżnicowane, ale jednocześnie nie równoważne. O tak, zróżnicowane, ale jednocześnie równoważne. No i tutaj akurat na tą chwilę w tej podstawowej wersji ten problem został rozwiązany w ten sposób, że każdy ma dostęp do tych samych oddziałów i teraz od naszej inwencji zależy od tego, jak złożymy naszą armię, jak ją przygotujemy do walki, jak wykorzystamy ewentualne bonusy, które wynikają z obecności różnych oddziałów na tym samym polu, czyli z tej takiej synergii, która pomiędzy nimi powstaje. Gra ma dosyć prostą mechanikę, ponieważ tak naprawdę mamy oddziały, którymi możemy poruszyć. Jeżeli oddziały poruszą się na teren, na którym znajduje się wrogi oddział, no to w tej sytuacji dochodzi do bitwy. Podczas bitwy rzucamy kośćmi w zależności od siły zgromadzonych na danym polu oddziałów i ta siła determinuje naszą szansę na wyrzucenie wyników 5 i 6 na tych kościach. Jeżeli będziemy mieli taki wynik, no to każdy taki wynik to jest jedna zadana rana przeciwnikowi. W momencie, kiedy uda nam się dokupić takie specjalne żetony kul, no, takie kule ognia, no to one dają nam szansę na manipulację tymi wynikami, czyli możemy o jedno oczko podnieść wynik do góry lub za dwie takie kule o dwa oczka zmienić wyniki na dwóch różnych kościach lub na jednej kości o jeden do góry. No i tutaj dzięki temu mamy jakieś takie malutki wpływ na to, co powiedzą nam kości. W grze mamy też namiastkę ekonomii, czyli ten dochód, który będziemy zbierać z miast i z wiosek, na których mamy nasze oddziały. Tutaj są jeszcze takie dodatkowe zasady, które będą mówiły o tym, że niektóre oddziały nie mogą, powiedzmy sobie, czy niektóre obszary nie dadzą nam dochodu, jeżeli będzie na nich zbyt wiele oddziałów, ponieważ no jest to jakieś obciążenie, utrzymanie oddziałów na danym obszarze, w związku z czym dany obszar nie da nam dochodu.
Mamy jeszcze ten taki aspekt przygodowy, który polega na tym, że mamy bohaterów, którzy oprócz tego, że mają specjalne właściwości, mogą boostować nasze armię. Dodatkowo mogą udać się do tutaj rozsianych po mapie różnych lochów, pradawnych jakichś katakumb i tam szukać szczęścia w postaci dukatów, które mogą stamtąd wyciągnąć. Taki bohater potrafi przynieść, można powiedzieć, spory dochód, czasami równy temu, co możemy mieć z miast na przykład. No to, czyli jest to opłacalna rzecz, z tym, że na przykład mi się podoba bardziej ten wariant, w którym bohater, bo generalnie jest tak, że bohater wchodzi, rzuca kostkami, jak się udało, to ma, jak się nie udało, to nie ma. Ale jeżeli przyjmiemy ten wariant taki bardziej, powiedzmy sobie, przygodowy, to jest wariant, który mówi, że jeżeli się nie udało bohaterowi, a wypadła mu jedynka, no to niestety w tej sytuacji ten bohater po prostu ginie. No i to jest moim zdaniem bardzo fajny taki element, który robi takie push your luck, czyli po prostu ryzykujemy. No możemy stracić tego bohatera, który jest dość drogi w zakupie, ale on też może nam przynieść dochód, czyli zakup bohatera może się zwrócić, a może jeszcze dodatkowo nam przynieść jakiś dochód. No i to jest taki dosyć ciekawy element w tej grze, który mi się osobiście bardzo spodobał. Tutaj, no jak to zwykle bywa, autor oczywiście zawsze czeka na feedback, czyli na nasze ewentualne uwagi co do tej gry. Starałem się spisać wszystkie ewentualne uwagi, które pojawiły się gdzieś w trakcie naszych rozgrywek i te uwagi wysłałem również autorowi. Z tego, co wiem, to może jest szansa, że część z nich będzie ujęta. No oczywiście tutaj jest tak, że zawsze kiedy taka gra trafi do grona kogoś, kto nie brał udziału przy jej tworzeniu, no to się tworzą również różne nowe mechaniki, które chcielibyśmy wprowadzić, a one czasami mogą zakłócać balans tej gry, ale myślę, że tutaj jest szansa na bardzo dużo różnego rodzaju dodatków, bo tak jak mówiłem, mamy tą podstawową mechanikę, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić bardziej, rzekłbym, rozbudowaną mechanikę na tych samych komponentach, czyli można by było zrobić taką mechanikę zaawansowaną, w której gracze będą mieli troszeczkę więcej różnego typu zasobów, będą mieli na przykład można im zbudować tutaj drzewko rozwoju, które będzie pozwalało na to, żeby jednak zakup jednostek był poparty wcześniej jakimiś innymi zasobami, czyli jakimś rozwojem, drzewko rozwoju, czyli od podstawowych jednostek poprzez te bardziej zaawansowane jednostki. I to też by powodowało, że ta gra byłaby jeszcze bardziej ciekawsza, jeszcze bardziej strategiczna. Gra ma tą zaletę, że jest dosyć szybką grą.
Nie potrzeba dużo czasu, żeby nawet tam powiedzmy w 4 osoby jak się rozgrywa, to nie ma tutaj takich dużych opóźnień w reakcjach graczy. Czyli jest to dosyć, dosyć duży plus tej gry. Proste zasady, czyli wejście do gry jest, no powiedzmy sobie w skali od 1 tam do 5, tak jak to BGG powiada, to ja bym tutaj dał dwójkę mniej więcej. Czyli mamy niski próg wejścia, można się bardzo szybko tych zasad nauczyć. Trochę problemów jest z tymi ikonami, które tutaj są, bo jest ich bardzo dużo. No i te ikony na początku mogą, powiedzmy takie ikony w postaci skrzyni, serca i pięści, no to <clears throat> są dla nas logiczne, ale później te inne ikony, szczególnie ikony terenów, po których jednostki mogą się poruszać lub też nie mogą się po nich poruszać, no jest to troszeczkę nieczytelne, ale myślę, że to jest do poprawienia i to jak najbardziej będzie w stanie autor sobie z tym poradzić. Kolejną rzeczą, na którą zwróciłem uwagę, szczególnie ja, no to jest problem dukatów, ale z tego co wiem, to też już myślą nad tym, żeby to zmienić, ponieważ te dukaty mają takie bardzo zbliżone odcienie kolorów. Ja tym bardziej mam przy różnym świetle problemy na przykład z rozpoznaniem niektórych podobnych do siebie kolorów, bo między brązowym a czerwonym to podobieństwo jest dosyć duże. I tutaj po prostu dla mnie to było dość problematyczne, żeby odróżnić właściwy dukat, co czasami, że tak powiem, powodowało sytuacje, w których chciałem płacić mniejszymi dukatami za większe. No i to oczywiście zrzucałem to wtedy na to, że nie potrafię rozpoznać koloru. A jaki był mój cel, no to już jest inna sprawa. Myślę, że tutaj autor też ma w planach dużo takich ciekawych rzeczy. Myśmy na przykład, ja podpowiedziałem taką sytuację, miasto się broni. W momencie, kiedy próbujemy zaatakować miasto, które nie należy do nikogo, czyli jest miastem neutralnym, musimy je zdobyć naszą armią. No i w tej sytuacji oczywiście podczas tej walki mogą ginąć nasze jednostki. No i może się zdarzyć też tak, że podczas tej walki jednostki, które zginą, staną się trofeum dla tego miasta. Dlatego właśnie zaproponowałem taką opcję, żeby pokazać miasta niezdobyte, miasta, które na swoich murach wywieszają ścierwa tych, którzy próbowali zniewolić to miasto. No i w związku z czym mamy tutaj taki dodatkowy aspekt, może zostanie wykorzystany też w grze jako jakaś dodatkowa zasada, którą można wykorzystać później w rozgrywce. Jest to gra, która ma ciekawą, dobrze przebiegającą rozgrywkę. Nie mamy tutaj żadnych takich właśnie, jak tu już wcześniej Wam mówiłem, takich zastojów. W związku z czym można siąść do tej gry nawet z młodszymi graczami. Oni dosyć szybko ogarną, zresztą teraz już wszyscy na komórkach grają, czyli ta ikonografia dla nich na pewno nie będzie żadną przeszkodą, oni to szybko ogarną. A można rozegrać bardzo przyjemną grę strategiczną właśnie na takiej planszy. Jeżeli chodzi o takich graczy bardziej zaawansowanych, to tutaj bym rzekł, że jest duże pole do rozwoju. Tak, czyli jest możliwość na dodanie różnych modułów, które spowodują, że ta gra stanie się bardziej, bardziej strategiczna. Czyli będzie miała troszeczkę większe wymagania i nie będzie taką troszeczkę prostą grą o przesuwaniu oddziałów, tak jak to jest teraz. Bo uważam, że teraz ona jest troszeczkę za prosta, znaczy w sensie nie, że prosta do wygrania, tylko za prosta, jeżeli chodzi o zasady. Po prostu po grze strategicznej spodziewałbym się jednak jeszcze jakiegoś dodatkowego, nazwijmy to, mięsa w postaci zasad, które bardziej mi umożliwiają chociażby to, żeby mieć więcej dróg do zwycięstwa niż tylko ta droga jedna, która mówi o tym: pokonaj armię przeciwnika i zdobądź jak najwięcej miast. No to jest taka oczywiście prosta rzecz, ale fajnie by było, jakby było więcej dróg do zwycięstwa, rozbudowywanie tych technologii na przykład, które będą nam pozwalały zdobywać coraz lepsze jednostki. No można by to było mocno urozmaicić. Jest dużo gier strategicznych, na których można się wzorować i myślę, że tutaj autor ma duże pole do rozwoju tej gry, a z tego co wiem, to pomysłów jest tam taka fura, która leży i czeka na akceptację, także myślę, że jeżeli gra trafi na jakiś portal wspierający, no to będzie tam na pewno gorąca dyskusja o niej i dodatkowo będzie można, autor będzie mógł przedstawiać ewentualnym wspierającym nowe pomysły i powodować, że te pomysły będą wpadały do gry i będziecie mogli je później sobie wykorzystać. Wojna z goblinami. Tej gry jeszcze nie ma, ale jest szansa, że dzięki Waszemu wsparciu ta gra powstanie. Nie mam zielonego pojęcia na temat tego, ile to będzie kosztowało, jak to będzie ostatecznie wyglądało, ponieważ z tego co wiem, to nie jest to wygląd ostateczny i pewne elementy na pewno ulegną zmianie, no bo tak jak mówię, no to mamy tylko prototyp, który ma przedstawić mechanikę gry, a te elementy końcowe mogą wyglądać inaczej. Prawdopodobnie będzie to dążyło ku temu, że będą jeszcze ładniejsze, jeszcze lepsze. Z tego co wiem, to niektóre te grafiki po prostu są zaczerpnięte z tej gry, która jest na komórkach prawdopodobnie. Także tutaj możliwe, że będzie to w jakiś sposób jeszcze zmienione. Wojna z goblinami. Czekajcie na kampanię. Jeżeli Wam się ta gra spodoba, to zapraszam do wsparcia. Na razie, cześć. No i zapraszam Was oczywiście jeszcze na obejrzenie zasad, które znajdziecie w oddzielnym filmie. Tam staram się przybliżyć, jak przebiega rozgrywka i na czym będzie polegały będą akcje, które będziecie mogli wykonać w trakcie gry.